Szukasz profesjonalnego rozwoju w inspirującym otoczeniu? Zapraszamy do Ustki, gdzie wiedza spotyka się z morskim powietrzem, a doświadczenie z innowacją. Zapewniamy kompleksową opiekę, włącznie z transportem z dworca PKP. Jesteśmy z Państwem od pierwszej chwili do wymeldowania. To nasza dewiza: pełen profesjonalizm i wsparcie na każdym kroku. Trzygwiazdkowy Hotel Morze to nie tylko miejsce szkoleń. To przestrzeń, która inspiruje do rozwoju. Usytuowany w sercu nadmorskiego kurortu z bezpośrednim widokiem na port, stwarza idealne warunki do połączenia nauki z relaksem. Po intensywnym dniu szkoleń hotel zapewnia przestrzeń do pełnej regeneracji. Nowoczesne, przestronne pokoje z panoramicznymi oknami oferują zapierające dech w piersiach widoki na port lub miasto. Każdy pokój został starannie zaprojektowany, łącząc w sobie elegancję z funkcjonalnością. Przestronne tarasy widokowe zapewniają dodatkową przestrzeń do networkingu i wymiany doświadczeń w kameralnej atmosferze z widokiem na zatokę. Wyjątkowa lokalizacja hotelu, zaledwie 100 metrów od piaszczystej plaży, pozwala w pełni wykorzystać nadmorski klimat. Wieczorny spacer brzegiem morza, poranny jogging plażą czy relaks przy szumie fal to naturalne dopełnienie intensywnego dnia szkoleniowego. Czerwiec 2025 będzie czasem wyjątkowych spotkań. Stworzyliśmy program, który odpowiada na realne wyzwania w Państwa pracy. 8 intensywnych bloków tematycznych prowadzonych przez ekspertki z imponującym doświadczeniem. To Państwo decydujecie o swoim programie. Wybierając interesujące Was bloki tematyczne, możecie stworzyć własną ścieżkę rozwoju. Od przeciwdziałania przemocy, przez interwencję kryzysową, po skuteczne metody pracy z trudnymi przypadkami. Poznajcie Państwo nasze wyjątkowe prowadzące. Pani Tatiana Duklas, socjolog i badacz społeczny z 30-letnim doświadczeniem na europejskim rynku szkoleniowym. Jej specjalizacja obejmuje obszary uzależnień, przemocy domowej oraz interwencji kryzysowej. Jako certyfikowany trener programów ministerialnych Debata i Unplugged łączy teorię z praktyką, nieustannie rozwijając swój warsztat. Obecnie związana z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej w Szczecinie, gdzie wdraża innowacyjne rozwiązania w obszarze pomocy społecznej. Pani Julia Koc, doświadczony pedagog i konsultant prawny, która swoje wykształcenie zdobywała w Pomorskiej Akademii Pedagogicznej. Specjalizuje się w terapii systemowej rodzin, którą studiowała w Wielkopolskim Towarzystwie Terapii Systemowej w Poznaniu. Jej praktyczne podejście do przeciwdziałania przemocy domowej i zaburzeń zachowania czyni ją cenionym szkoleniowcem wśród kuratorów sądowych i członków Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w całej Polsce. Dołącz do grona profesjonalistów, którzy już nam zaufali. Liczby mówią same za siebie. Ponad 95% uczestników ocenia nasze szkolenia na najwyższym poziomie, a ponad 80% uważa nas za lepszych od konkurencji. Czerwiec w Ustce czeka. Zainwestuj w rozwój, który przynosi realne efekty. Zarezerwuj swoje miejsce już dziś.